Witamy w kolejnym odcinku z cyklu Knauf dla wykonawców, w którym zaprezentujemy różne właściwości płyt gipsowych. Firma Knauf w swojej ofercie posiada różnego rodzaju płyty. Zwykłe, impregnowane, ogniochronne, giętkie, diamant, aquapanel, przeciwpożarowe, akustyczne, R T G oraz płyty z powłoką ołowianą. W filmie tym zaprezentujemy charakterystykę większości tych płyt.
Najbardziej popularne płyty gipsowe to płyty zwykłe G K B. Wyróżniamy płytę A dziesięć o grubości dziewięć i pół milimetra i płytę A trzynaście o grubości dwanaście i pół milimetra. Płyty te są oferowane w różnych długościach. Mogą być stosowane w pomieszczeniach o wilgotności powietrza do siedemdziesięciu procent. Standardowa szerokość to sto dwadzieścia centymetrów. Po wcześniejszym ustaleniu z przedstawicielem Knauf lub dystrybutorem możliwe są też długości specjalne. Płyta impregnowana G K B I typ H dwa to płyta o zmniejszonej chłonności wody. Mniejszą chłonność wody uzyskujemy przez dodanie do gipsu parafiny lub oleju silikonowego oraz zastosowanie specjalnego impregnowanego kartonu. Może ona funkcjonować przez dziesięć godzin na dobę przy okresowo podwyższonej wilgotności powietrza do osiemdziesięciu pięciu procent. Podciąganie wody na płycie zwykłej jest o wiele większe niż na płycie impregnowanej. Tu widać efekt podciągania wody w ciągu piętnastu godzin. Płyta zwykła po kilkunastu godzinach w wodzie rozpada się. Płyta impregnowana jest po tym samym czasie trochę mocniejsza, ale jak widać nie można ją nazwać wodoodporną. Też łamie się i gdyby pozostała w wodzie dłużej, rozpadłaby się. Posiadamy jeszcze w ofercie płytę Diamant, o niej opowiemy trochę później, oraz wodoodporną w stu procentach płytę cementową Aquapanel, na którą woda w żaden sposób nie ma wpływu. O tej płycie również opowiemy za chwilę. Zaprezentujemy teraz płytę ogniochronną G K F typ D F. Jest to płyta przeznaczona do zabudowy z odpornością ogniową. Stosowana na ściany, sufity i obudowy, przeciwpożarowa płyta G K F ma dużą gęstość oraz zawiera włókno szklane. Płyta G K F I typ D F H dwa łączy właściwości płyty impregnowanej i ogniochronnej. Nowością wśród płyt jest płyta Diamant. Płyta ta może być stosowana w pomieszczeniach o okresowo podwyższonej wilgotności powietrza. Płyta Diamant to płyta gipsowo-kartonowa o podwyższonej twardości powierzchni oraz wytrzymałości na uderzenia. Płytę tę można obciążyć dużymi ciężarami. I jak widać na przeprowadzonej próbie obciążenia, diamant pozostał niewzruszony, a w zwykłej płycie G K B wyrwało dziury. Ze względu na wysoką gęstość zastosowanie płyty w systemach ściennych pozwala uzyskać dużą izolacyjność akustyczną ściany. R W na poziomie siedemdziesięciu dwóch decybeli. Płytę możemy ciąć nożem. Nie musimy stosować specjalnych narzędzi.
Łączenia płyt wykonujemy tak, jak w standardowych systemach suchej zabudowy. Następna nowość, płyta A dwadzieścia, to płyta o dużej sztywności dedykowana do zabudowy poddaszy. Pokażmy to. Po obciążeniu płyty trzema kilogramami praktycznie nie ugina się, a płyta A trzynaście wykazuje spore ugięcie. Płyta A dwadzieścia ma grubość dwudziestu milimetrów i wagę jedenaście przecinek siedem kilograma na metr kwadratowy, a dwie płyty A trzynaście to w sumie czternaście przecinek dwa kilograma na metr kwadratowy. Po obciążeniu ośmiu kilogramów występuje minimalne ugięcie, ale i tak dużo mniejsze niż przy nawet dwóch złączonych płytach A trzynaście. Przy niższej wadze płyta A dwadzieścia, jak widać, jest dodatkowo dużo sztywniejsza. W swojej ofercie posiadamy również płytę giętką. Jest to płyta grubości sześć i pół milimetra i jak nazwa wskazuje, możemy ją mocno wyginać. Pokazywaliśmy już wcześniej płytę Aquapanel. Po kilkunastu godzinach moczenia jej w wodzie nic się z nią nie dzieje. Po dziesięciu dniach namaczania dalej nic się z nią nie dzieje. Jeśli potrzymamy ją w wodzie jeszcze dłużej, dalej nic się nie zmieni. Płyta Aquapanel to płyta z rdzeniem betonowym, obustronnie zbrojona siatką z włókna szklanego, wykonana z cementu portlandzkiego oraz kruszywa. Płyty te mają standardową grubość dwanaście i pół milimetra i są kompatybilne z systemami suchej zabudowy. Płyty te możemy ciąć nożem. Należy przeciąć z lewej strony, złamać i odciąć siatkę. Płyty Aquapanel można wyginać. Czym cieńsza płyta, tym łatwiej się wygina. Płyta Aquapanel Outdoor to płyta odporna na zmienne warunki atmosferyczne do zastosowania na zewnątrz. Płyta Aquapanel Indoor ma zastosowanie w pomieszczeniach wilgotnych i mokrych. Płyta Aquapanel Skylight to płyta o grubości ośmiu milimetrów, która jest przeznaczona wyłącznie do zabudowy sufitów, wewnątrz jak i na zewnątrz. Oferujemy również płytę Aquapanel Floor podkładowa o grubości sześciu milimetrów, która służy do podkładu pod wszelkiego rodzaju podłogowe okładziny ceramiczne i kamienne na podłożach drewnopochodnych, na przykład O S B. Płyty Aquapanel montujemy za pomocą specjalnych wkrętów i łączymy za pomocą specjalnej cementowej masy szpachlowej lub kleju. Szczegółowe informacje na temat montażu systemu płyt cementowych Aquapanel znajdują się na naszej stronie internetowej. Płyta przeciwpożarowa Knauf Fireboard to płyta gipsowa klasy A jeden zbrojona matami z włókna szklanego. Przeznaczona dla systemów o najwyższych wymaganiach odporności ogniowej. Służy do obudowy konstrukcji stalowej, kanałów wentylacyjnych, zabudowy sufitów czy szachtów ogniowych. Płyta Silent Board to płyta o najwyższych właściwościach izolacyjności akustycznej. Duża masa własna, osiemnaście kilogramów na metr kwadratowy, pozwala uzyskać izolacyjność ściany na wysokim poziomie. Aby to zobrazować, wykonaliśmy dwa pudełka. Jedno ze zwykłej płyty G K B, a drugie z płyty Silent Board. Na czujniku dźwięku widać natężenie rzędu osiemdziesięciu dziewięciu decybeli. Po zamknięciu źródła dźwięku w pudełku ze zwykłej płyty redukujemy natężenie dźwięku do siedemdziesięciu, a więc o około dwudziestu decybeli. Natomiast zamykając to samo źródło dźwięku w pudełku z płyty Silent Board, redukujemy natężenie dźwięku aż do sześćdziesięciu decybeli, czyli o ponad trzydzieści decybeli. Uzyskujemy dodatkowe dziesięć decybeli wyciszenia.
Płyty Knauf Clineo Acoustic to perforowane płyty stosowane do poprawy akustyki w pomieszczeniu przez redukcję czasu pogłosu. Wyróżniamy wiele wzorów perforacji. Każdy z wzorów odpowiada za różne właściwości absorpcji dźwięku. Aby zobrazować zagadnienie, zbudowaliśmy dwa tunele. Jeden ze zwykłych płyt G K B i G K B I, a drugi z płyt Knauf Clineo Acoustic. Znowu posłużymy się źródłem dźwięku o natężeniu około dziewięćdziesięciu decybeli. Dźwięk po przejściu około pięciu metrów przez korytarz wykonany ze zwykłej płyty jest zredukowany do około siedemdziesięciu pięciu decybeli. Natomiast jeżeli ściany korytarza wykonane są z płyty Clineo, na tej samej długości redukujemy natężenie do około sześćdziesięciu dziewięciu decybeli. Płyta SafeBoard jest stosowana w zabudowie pomieszczeń do ochrony przed promieniowaniem. Łączenia przy tej płycie szpachlujemy za pomocą specjalnej masy do wypełnienia spoin SafeBoard Szpachtel. Przy urządzeniach rentgenowskich większej mocy możemy zastosować również płytę z ołowiem. Płytę tę oferujemy z różną grubością ołowiu. Przed zastosowaniem płyty z ołowiem na profile w miejscu łączenia stosujemy samoprzylepną taśmę z ołowiu.
Mam nadzieję, że nasza prezentacja ułatwi prawidłowy dobór płyt do wykonania Waszych zadań. To część naszej szerokiej oferty. Jeśli macie pytania, skontaktujcie się z naszymi doradcami technicznymi. Zapraszamy też na nasze szkolenia. Szczegóły znajdują się na naszej stronie internetowej w w w kropka knauf kropka p l w zakładce szkolenia. Na tym kończymy. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do oglądania następnych odcinków z cyklu Knauf dla wykonawców. Jednocześnie zapraszamy do naszego sklepu w w w kropka sklep kropka knauf kropka p l.